Akcja Maski włóż w całym Działdowie. Nasze miasto dołącza do tych w Polsce, które mają ambicje wyposażyć w wielorazowe maseczki ochronne każdego mieszkańca.
Chciałem uspokoić wszystkich mieszkańców Działdowa, którzy dzwonią, pytają się, czy w naszym mieście też będą rozdawane bezpłatne maseczki. Właśnie dołączyliśmy do innych gmin w Polsce, które przygotowują maseczki dla wszystkich mieszkańców, podkreślam, dla wszystkich mieszkańców. Szacujemy, że tych maseczek będzie rozdysponowanych około 20 tysięcy. Nie było to łatwe, były wielkie problemy z zakupem materiału, jest to bawełna medyczna. Kiedy materiał został zabezpieczony, okazało się, że nie można dostać gumek. Ostatecznie produkcja ruszyła i jeszcze w dniu dzisiejszym ruszają pierwsi wolontariusze. W teren wyruszają także radni Rady Miasta Działdowa, Straż Miejska i w pierwszej kolejności chcemy zaopatrzyć w maseczki wszystkich mieszkańców bloków. Uważamy, że bloki powinni otrzymać w pierwszej kolejności, dlatego że tam są duże skupiska ludzi. Te osoby mijają się na klatkach, dotykają poręczy, klamek, muszą wyrzucać śmieci. Jest duże zagrożenie, w związku z powyższym podjęliśmy taką decyzję, że do świąt wszystkie bloki, wszyscy mieszkańcy bloków otrzymają maseczki, natomiast po świętach gospodarstwa domowe, domki jednorodzinne, indywidualne, one również te maseczki będą dostawały. Chciałem podkreślić, że mieliśmy wielki problem z ustaleniem liczby mieszkańców Działdowa. Oczywiście statystycznie jest to około 21 tysięcy mieszkańców. Natomiast w tej sytuacji koronawirusa wiele osób wróciło za granicę do Działdowa. Przyjechało wielu studentów, którzy mają przerwę, korzystają ze zdalnego nauczania. W tej sytuacji podjęliśmy się próby zweryfikowania i okazuje się, że chcąc przyjąć klucz zameldowania, okazało się, że 800 mieszkań w Działdowie, mieszkań w bloku, w tych mieszkaniach nikt nie jest zameldowany. Przypuszczam, że są to mieszkania, które są wynajmowane przez osoby spoza Działdowa. Stąd też również do tych mieszkań będą dostarczane maseczki. Technicznie będzie się to odbywało w ten sposób, że nasi wolontariusze będą wchodzić na klatkę i będą zostawiać maseczki w skrzynkach pocztowych. Będziemy unikać kontaktu z mieszkańcami po to, żeby po pierwsze nie narażać wolontariuszy, ale także żeby mieszkańcy mieli poczucie bezpieczeństwa. Przyjęliśmy taką zasadę, że na każde mieszkanie rozdajemy dwie maseczki. Jest to jedna maseczka z gumkami, druga maseczka jest z tasiemkami. Jeżeli w danym lokalu zamieszkuje więcej niż 3 osoby, ten lokal otrzymuje 4 maseczki, natomiast w lokalach od 8 wzwyż tych maseczek dajemy 6. Jeżeli oczywiście byłaby potrzeba i ktoś by twierdził, że za mało jest tych maseczek, to my będziemy po świętach dysponować jeszcze dużą liczbą, którą również będziemy w stanie przekazać mieszkańcom, ale podkreślam, że te maseczki nie mają służyć rodzinnym spacerom, tylko one są po to, żeby można było wyjść, zrobić zakupy, wyrzucić śmieci, podstawowe rzeczy, które musimy wykonywać w czasie kwarantanny.
Do każdej maseczki dołączona jest instrukcja obsługi.
Są to maseczki wielokrotnego użytku, tak jak wspominałem, są wykonane z bawełny medycznej. Oczywiście można je prać w temperaturze nawet powyżej 60 stopni Celsjusza. Wskazane jest wyprasowanie po takim praniu tej maseczki. Do każdej maseczki, maseczki są zapakowane w woreczek strunowy, do każdej maseczki jest dołączona ulotka z instrukcją postępowania, a więc prosiłbym każdego mieszkańca, żeby przed używaniem tej maseczki oczywiście przeczytał tą instrukcję. Taką maseczkę można nosić maksymalnie 2 godziny. Oczywiście można się wspomagać dodatkowym filtrem w postaci chusteczki bądź ręcznika. No i pamiętamy, że po przyjściu zakupów tą maseczkę koniecznie trzeba wyprać. Oczywiście po to, żeby można było cały czas wychodzić, tych maseczek dajemy odpowiednio więcej.
Nawet przy szyciu maseczek wspieramy rodzinnych przedsiębiorców.
Szukaliśmy różnych kanałów dystrybucyjnych maseczek. Wiemy, że są akcje, gdzie się szyje. Oczywiście w tych akcjach również zgłosiliśmy swój akces, ale okazuje się, że trzeba czekać miesiącami. Stąd też podjęliśmy taką decyzję, że te maseczki uszyjemy w Działdowie. Maseczki szyje lokalna firma. Wynegocjowaliśmy bardzo, bardzo dobrą cenę. Cieszymy się, że te pieniądze zostają w Działdowie i być może one w formie podatku z powrotem wrócą do miasta. Jest to bardzo ważne w tych trudnych dniach, kiedy wiele podmiotów gospodarczych zmaga się z trudnościami finansowymi, z zachowaniem płynności finansowej, żeby te pieniądze zostawiać tutaj na lokalnym rynku.
10 do 12 tysięcy maseczek trafi do mieszkańców Działdowa jeszcze przed świętami. Kolejne są już produkowane.